Kurde, no jaka szkoda. Taki był ładny, amerykański. <laughs> Zostawiłem na mapie kilka skrzynek pełnych wózków z TNT i pieniędzy dla pozostałych naśladowców, bo jest jeszcze dwóch w kolejce na poprawiny. <laughs> A w sumie to tory mogę tak odzyskiwać, jak sobie na wysokości głowy zrobię. A nie wiem, czy akurat to odzyskałem, ale dobra. No, jaka szkoda, no. Czyli to domek zakłamanego, złośliwego zjeba. Czyli w skrócie ZZZ. No właśnie nie mogę popchnąć wagonika. Przed chwilą tam próbowaliśmy i nie chciał się popchnąć. Coś poblokowali chyba. Ta platforma tu stoi od kilku dni chyba, więc może się jakiś admin połapał i specjalnie zablokował. Trudno. A, event jakiś trwa, jakiś Baron Somedi znowu, coś tam. Jakieś moby są spawnowane, widzę. No, aż troszkę za mało chyba, jak myślicie. Kiedy obiecany filmik? Wtedy. <laughs> Wtedy. Kurde, za mało tych wózków troszkę chyba. Tam chyba za mało się zepsuło. Trzeba pójść po więcej.
O, przyszedł. To dobrze. <laughs> Trzeba wrócić po więcej wózków. Nie pamiętam, którędy się stąd idzie. Stream snipey. O, Gurgo jest gdzieś zablokowany. Kurde, trzeba by mu pomóc jeszcze. Obczaj event? Nie. O, popatrzcie, kurwa. Czy ty możesz jak dziecko nie wysadzać domku podczas eventu? Wiesz co? Chuj ci w dupę, kurwa. Zakłamany zjebie. No, wyjeb, kurwa, z whitelisty, wyjeb. Wyjeb, kurwa. Kurwa, na Discordzie go blokowałem, nie mogę go zmutować w grze, kurwa. Jest mut w grze, zablokowali, no. Mój domek to chyba tam gdzieś jest. Kurwa, jakieś dziury dziwne. Jeszcze spadnę. A, Kubik pisze mi, że podczas eventu to trochę słabo. No, Kubik, ja ci mówiłem 10 minut temu, co będę robił. Nie martw się, Kubik, zaraz idę do siebie. Kurwa, zgubiłem się, nie wiem, jak pójść po więcej żelaza i wagoników, kurwa, bo nie wiem, gdzie jestem. Kurwa, no. Nie mam tych mapek, tych, wiecie, tych wynalazków do nawigacji, niestety. Słyszę tam jakieś mowy, tam pewnie jest jakiś, kurwa, nieoświetlony tunel, czyli pewnie prowadzi w moją okolicę. A, mam nawet łopatkę. Ale kurwa, czy ja teraz zdążę pójść po wagoniki? A jak myślicie? Jak F3 wcisnę, wiesz co, tylko ja nie pamiętam kordów nawet do swojego domku. Więc F3 mi kurwa nie pomoże niestety.
No nie, no nie znajdę teraz dojścia do swojego domku, kurwa, to jest problem organizacyjny. To kto inny to dokończy. Kto inny to dokończy, będzie fajnie na innych streamach. A ja będę chyba już spierdalał do siebie. Ach, bo tutaj jest dopiero ten, tu jest ta wyrwa do tego, do żelaznego. Zapomniałem, że przecież po drodze jeszcze jest żelazny. No, jaki creeper sprytny się pojawił tak nagle. A jakby stąd był? O, tu może jest jakieś wyjście. A może być, kurde, bo jest podwójne. Ktoś robił schodki. O, kurwa. Za chwilę będzie film. Burak wysadził mi domek podczas eventu, jestem wściekły. Tak to chuj mnie obchodzi takie filmy. Co zrobił osobnik ZZZ? No jak sama nazwa wskazuje, jest zakłamanym, złośliwym zjebem. Więc zaciąga innych ludzi, ściemniając im do tego, żeby pomagali mu w griefach. Kłamie, że zniszczyłem mu domek. No dzisiaj to już nie będzie kłamał. Generalnie jest zjebem, no kurwa. Każdy będzie mógł się o tym przekonać, kurwa, publicznie z cytatami i jego, i jego kolegów, znaczy kolegów, no tych ludzi, którzy przyszli przeprosić, że się dali wciągnąć w takie gówno. Tak myślałem, kurwa, że to zjeb. A to kurwa mow. <laughs> Dobrze, pójdę po żelazo. Ale w gruncie rzeczy to chyba będę kończył kwadratową i szedł już robić to, co wam obiecałem, że miało być gotowe na ten weekend. Ale to wiadomo, że Mandzio ma jego wyjebane w kosmos. No, Mandzio to ma służyć, kurwa, na kwadratowej masakrze jako admin, kurwa, od wysyłania do czarnej roboty. O, Gurgo jest. Dla Gurgo zostawiłem już paczkę prochu, TNT i pieniążków. Więc Gurgo będzie swoje też pewnie jakieś zemsty uskuteczniał. A, właściwie to wiecie co, lepiej jak Gurgo to dokończysz. Mi się nie chce wracać, kurwa, z tymi wagonikami. Myślę, że tyle, ile wrzuciłem, to i tak wystarczy, bo tam już dziury do voidów były jakieś, tak? W końcu prawie wpadłem. Usuń serwer tak jak Graf. Graf wyjebał serwer?
Nie, no Graf to chyba jako zawodowy youtuber tam gdzieś tam pokryjomu mimo wszystko coś musi zostawić. Nie wierzę, że tutaj takie rzeczy, <clears throat> że takie rzeczy tutaj by robił. Jak wpadniesz do Voida, to tepniesz się do Netheru, tak? No nie wiem. A tutaj jest też ciekawostka sprytna, jak Mandzio zachęcił ich do tego, żeby ściąć to drzewo, po czym wyszedł. I patrzył się na swoich kolegów, kurwa. Znaczy kolegów, ludzi, których zaprosił. Czekał, patrzył się ciągle tak, czekał, aż wpadną w pułapkę i się pozabijają. Kurwa, głupi zjeb. Dobra, na dzisiaj wystarczy. <laughs> Na dzisiaj, kurwa, wystarczy. Poczekamy później na Gurgo. Gurgo swoje rzeczy tam powymyśla jeszcze. Dobrze, wracamy do cywilizacji.